No, trzech dni funkcjonuje w, w mediach polskich stwierdzenie porównujące Fukushimę do Czarnobyla. W Czarnobylu mieliśmy do czynienia z katastrofą. Natomiast jeśli chodzi o Fukushimę, mówimy o, o poważnej awarii. Reaktory zostały wyłączone w czasie trzęsienia ziemi. Trzeba pamiętać, że to trzęsienie ziemi pierwsze trwało około minuty. Po pierwszych wstrząsach reaktory zostały wyłączone, a w ciągu godziny w zasadzie wydajność takiego reaktora spada do promili, jeżeli dobrze pamiętam, jak profesor mówił, więc temperatura znacznie była ograniczona. Wybuchy wodoru nie uszkodziły rdzenia, co nastąpiło w, w Czarnobylu. I teren skażony jest do rzędu tysiąca pięciuset kilometrów kwadratowych, więc to jest stukrotnie mniejsza powierzchnia. Dlatego też zarówno na naszych stronach, jak i Centrum Informacyjne Rządu będzie publikowało informację no, dementującą doniesienia medialne, że znaczy, definitywnie eksperci I P E A stwierdzili, że porównywanie tych dwóch zdarzeń jest nieuprawnione. To w ogóle nie ma najmniejszego sensu.
Dzień dobry, nazywam się Przemek Flotrzyk i pracuję w Kwaterze Głównej NATO. Chciałbym zachęcić Państwa do tego, żeby starali się Państwo zdobyć praktyki w Kwaterze Głównej NATO, które są w tej chwili dostępne dla studentów również z Polski. Są pewne wymagania, które Państwo muszą spełnić, natomiast to, że NATO jest organizacją międzynarodową, wprowadzić może na taką dobrą drogę, która by w przyszłości zapewniła Państwu takie inne troszeczkę spojrzenie oprócz spojrzenia krajowego, jak również NATO oferuje elementy finansowe, które pozwolą Państwu się tam utrzymać na godnym studenckim wikcie.